Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj taki luźny vlogowy film. Może nawet uda mi się go wyświetlić w niedzielę. Jakoś taką miałam ochotę sobie pogadać. W ogóle może to przez to, że jest piękna pogoda. Spójrzcie, jakie słońce. No okala wszystko, a mieliśmy dużo ciemnych, chłodnych dni. Nawet mam balkon otwarty z tyłu za mną, bo stwierdziłam, że no trzeba pokorzystać. I tak Wam powiem, że byliśmy na spacerku rano. To już pewnie widzieliście, bo pokazałam Wam. Ale patrzcie, jaka jestem czerwona. I chciałam iść do łazienki jakoś się ogarnąć, bo z tyłu za mną, nie wiem czy widać, właśnie przygotowuję się do przesadzania. Tak więc będzie kolejny odcinek z przesadzania. Ale zanim pojawi się odcinek o przesadzaniu, będzie jeszcze część o pielęgnacja, druga część, czyli zaczniemy przycinać roślinki. Będzie film vlogowy, taki domowy i tak dalej. W ogóle historia życia, oczywiście znowu automat nie pyknął. No to się dowiecie w kolejnym odcinku. I piątkowy, słuchajcie, no wybrałam się w ten piątek, co był, czyli całkiem niedawno dla mnie, a dla Was no również niedawno teraz, ale zobaczycie dopiero film w piątek, jeszcze go nie zdążyłam obrobić. Byłam w... Gdzie ja byłam? Byłam na takich jakby festiwalu roślinnym, jakby targi roślinne, no bardzo fajna atrakcja. Czy z czymś wróciłam? No to będziecie musieli poczekać do tego odcinka, więc wiele, wiele się dzieje. W ogóle dziś odebrałam paczkę z Amazona i będzie przerabiana witrynka, więc jeśli macie ochotę, ja wspominałam, że w ogóle chcę coś tam powymieniać, więc to jest właśnie ten moment. I to będzie właśnie ten film, w którym, o ile uda się, bo tam coś słyszę, że mój mąż dosyć intensywnie walczy, więc różnie to będzie. Ale patrzcie, jaka pogoda, jak to słonko świeci. Ogrzewam se plecy, bo nie powiem, że nie. Zmarzliśmy dosyć mocno. Już Wam pokazuję, jaki jest Yoshi wykończony. No jednak dla niego takie 10 km to nie jest duże wyzwanie, bo lubi spacerować, ale no wiecie, naspacerował się, to chłopak musi sobie odpocząć, więc już go Wam pokazuję, jak on wygląda. O, Molly, ty, halo! Molly się dobiera do ziemi, ona lubi sprawdzić, co ja tam w tych workach przynoszę, bo to nigdy nie wiadomo, może akurat jakieś rarytasy są. I w końcu odpaliłam świeczkę dynię. W ogóle ta butelka jest totalnie pusta, jakaś taka lekko upaprana, więc świeczka dynia się pali, bo jak widzicie, to są z brzegu cukierki. I odkryłam, że w Lidlu są podróbki eklerków i właśnie chciałam sobie zapełnić eklerkami tą dynkę, no bo to całkiem spoko będzie wyglądać, tylko problem jest taki, że jak widzicie, no dynia jest niewypalona, Wczoraj intensywnie ją próbowałam wypalić, ale problem jest z nią taki, że to dosyć duża świeczka. Jak widzicie, całkiem spoko się wypala, nie ma takiego wielkiego tunelu, jak na przykład w tej innej, za chwilkę Wam pokażę, świeczce, bo wypalił mi się totalny tunel. Pięknie pachnie, ale niedobrze to wygląda. No i chciałabym sobie to potem umyć, wypłukać i wiecie, no fajna taka, no może być cukierniczka, może być też coś na takie drobiazgi. No niezłe są te cukierki. A tutaj monstera w słonku sobie stoi, patrzcie, jak ona fajnie wygląda. <laughs> Na nią też tak, wiecie, delikatnie zaczynam się już pomału wahać, co z nią zrobić, bo jest ogromna, ogromna, ogromna. No i może by kiedyś, w ogóle tu z tyłu nie widać, ale ona ma tu też taki za lampką ukryty listek. Mam nową żarówkę sterowaną przez aplikację. Bardzo fajna i wygodna sprawa, nie trzeba wchodzić i włączać. Nawet myślałam, czy by sobie nie kupić żarówki do roślin, ale póki co jest ta, jest ok, niech zostanie, fajnie świeci, fajny efekt daje wieczorem. Może Wam któregoś razu w jakimś vlogu pokażę, a teraz patrzcie, jak to jest pięknie oświetlone teraz. No pogoda jest cudna, w końcu wyszło słońce i jest tak cieplutko się zrobiło. Znaczy się ciepło nie jest, bo jest -3 chyba, <laughs> ale tego widać to po mojej twarzy. Ale ogólnie lubię takie oświetlone rośliny. Niech czerpią, niech korzystają. Było ostatnio spa, były czyszczone, przeczyszczane, a teraz mogą sobie pokorzystać w promieniach słonecznych, w kąpieli słonecznej. I spójrzcie, co zauważyłam. Czyściłam listki i ostatnio zorientowałam się, że tego epipremnum nie przeczyściłam, a tu jest dużo, dużo zażółceń i któregoś razu będę musiała po prostu w nie zajrzeć, ono jest tam, bo nie wygląda to za ciekawie i tym bardziej z tego względu, że niedawno je przesadzałam. W ogóle jaka fryzura, jaka roztrzepana jestem. Strasznie to wygląda. <laughs> A pomyśleć o tym, że ja prostowałam wczoraj włosy, ale to jakoś mi nic nie daje. No takie, bo to po czapce, bo tłumaczmy sobie, że to wina czapki jest. No i właśnie teraz mocno widać, jak jest tam dosyć sporo takich ubytków i nie wiem, czy to z tego względu, że za mało wody, czy za dużo. Musiałabym po prostu sobie ściągnąć ją z haczyka, wyciągnąć z makramy. Zrobiłam taką makramę, że właśnie powinno się łatwo i fajnie wyciągać roślinę, więc musiałabym zajrzeć, jak wyglądają tam korzenie, bo na pewno nie są przerośnięte, no to jednak jest zbyt krótki okres czasu. Być może moja wina, że niezbyt równomiernie podlewam, no wiecie, wysoko wisi, więc każdy tam leje w jedno miejsce i liczy na to, że będzie dobrze. Być może będę musiała przyłożyć do tego większą uwagę właśnie, żeby bardziej konewką tak po wszystkich rogach rozchodzić wodę. Tak więc mam nadzieję, że już jest łazienka wolna, bo już naprawdę zależało mi, żeby do niej <laughs> iść, a jakoś się nie złożyło. Ojejku, jak one słodko śpią, już Wam pokazuję. Patrzcie, co tutaj zakwitło.
Tak dogram Wam do tamtego filmu vlogowego. No stapelia zakwitła i teraz czuję, że ona tak dosyć <laughs> intensywnie pachnie. No wiecie, co mam na myśli, jeśli chodzi o zapach stapeli. No ale kwiatek jest cudowny. W ogóle jest jeden, drugi pączek i tam gdzieś z tyłu był kolejny. I teraz taki dylemat jest. Ona jest trochę obsypana w piachu, wiecie, bo mojemu synowi ostatnio spadła, ale tak mam wrażenie, że to nie ostatnio, tylko mu znowu spadło, bo ja tu mu sprzątałam na parapecie, to znowu jest pełno piachu i jak widzicie jest taki kleisty <laughs> kawałek, no czyli znowu mu, no co zrobić? Dosyć spora roślinka, więc miała prawo spaść, przekręcić się, przewrócić, no bywa tak, więc będę musiała to jakoś ustabilizować, ale ogólnie jest taka naprawdę dorodna, wyhodowana z jednego takiego kawałka jak tutaj. Nic nie mówię, bo jeszcze się obudzą i będzie afera. O, widzicie? Ale patrzcie na Molly. Molly jak przysypia, to jej tak fajnie uroczo języczek wychodzi. Ale jaka ty zmęczona jesteś. Ojej, ojej. Więc pogadałam sobie do Was chwilkę. Ja już będę się żegnać. Życzę Wam udanej niedzieli, bo o ile się nie mylę, to myślę, że do wieczora uda mi się jeszcze ten film wrzucić. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeśli odwiedzicie mnie w nadchodzących filmach, nie tylko roślinnym. Będzie też nawet jakaś paczka z Sinsaya, bo w końcu zamówiłam kubki. Będzie coś z Sheina i nawet z Temu, tak zaszalałam delikatnie zakupowo. Oczywiście zawsze coś można odesłać, no wiecie, ja to tak się tam... Więc będzie takich dużo różnych filmów, więc do zobaczenia w kolejnych. Pa!